Powypadkowy czy pokolizyjny. Dzisiaj poznamy różnicę między tymi znaczeniami. Pokażę Wam dokładne przykłady i tego, czy to faktycznie szpachla definiuje, czy samochód jest powypadkowy. Ale uważajcie na handlarzy, oni mają swoje definicje. Podstawowa różnica między samochodem powypadkowym a pokolizyjnym to stopień uszkodzeń, z jakimi ten samochód miał do czynienia. Mamy tutaj Volvo X C sześćdziesiąt, które niedawno kupiliśmy na zamówienie e, naszego klienta i ten samochód również posiadał uszkodzenia, które Wam dzisiaj pokażę i postaramy się wyciągnąć wniosek, czy samochód jest po delikatnej kolizji, czy po większym uszkodzeniu. Musimy wiedzieć o tym, że samochód pokolizyjny to jest samochód po drobnej stłuczce, naprawie, czyli wtedy, kiedy żaden system bezpieczeństwa nie musiał zadziałać, kiedy konstrukcja samochodu nie została uszkodzona, tylko elementy zewnętrzne, no i oczywiście nikt w samochodzie nie zginął ani nie doznał obrażeń. Samochód powypadkowy to jest samochód, który brał udział w bardzo poważnym zderzeniu drogowym. To takie zdarzenie, w którym została uszkodzona konstrukcja pojazdu lub układ hamulcowy, układ zawieszenia lub musiały zadziałać systemy bezpieczeństwa. Taki samochód podczas sprzedaży lub zakupu niestety ma niższą wartość przez jego historię kolizyjną lub wypadkową, ale bardzo ważne jest to, że jeżeli nie został poprawnie naprawiony, to nie do końca jest bezpieczny. Miernik lakieru jest to najważniejsze urządzenie, które pomoże Ci ocenić, czy samochód jest powypadkowy, czy pokolizyjny. Musisz pamiętać o tym, że niektóre elementy nadwozia, takie jak drzwi, błotniki, maska lub klapa tylna, mogą zostać odkręcone i wymienione na inne używane, które również będą miały lakier oryginalny. Są na samochodzie elementy, których odkręcić nie można. Takie jak na przykład tylny błotnik. Oczywiście nie w każdym samochodzie. Są samochody, które mają błotniki tylne również odkręcane. W tym przypadku nie. Więc, żeby ten element wymienić, musimy go w którymś miejscu wyciąć i musimy znać po prostu miejsca, w których blacharz zazwyczaj to robi. Dlatego, jeśli zaczynamy mierzyć samochód przed zakupem, znajdujemy sobie um, miejsce oryginalne i mamy jakiś odnośnik. Wiemy, że około stu dwudziestu mikronów będzie oryginalny. Spróbujmy ocenić Volvo X C sześćdziesiąt.
Pierwszy wniosek, jaki możemy wyciągnąć z pierwszych pomiarów, to to, że prawdopodobnie ten element jest lakierowany, ale być może cieniowane są również te drzwi, no, żeby kolor się zgadzał. Widać, że w niektórych miejscach tutaj jest trochę grubiej. To jest pierwsza ważna sprawa. Kolejna ważna sprawa jest taka, że ten błotnik może być wymieniony na inny i polakierowany. Czyli dalej musimy się upewnić, że on nie był tak rozwalony, że trzeba było go wymienić. Dlatego na początek sprawdzamy, czy któreś z elementów nadwozia, które można odkręcić i wymienić, czy nie są demontowane. Oraz musimy zmierzyć wnęki, ponieważ to one pozwolą nam ocenić, czy samochód brał udział w poważniejszym zderzeniu drogowym. Skoro już wiemy, że ten błotnik był lakierowany i prawdopodobnie było tutaj coś cieniowane, żeby zgadzał się kolor, to podchodzimy sobie do takiego błotnika i sprawdzamy, czy śruby na tym błotniku były odkręcane. To nas poinformuje o tym, że prawdopodobnie ten błotnik został wymieniony. Ale jeżeli się przyjrzymy dokładnie tym śrubom, to dokładnie widać, że ten element jest zamocowany oryginalnie i nie potrzebował wymiany, plus widzimy, że jest to błotnik oryginalny z napisem Volvo. Kolejną kwestią jest ocena elementów plastikowych, których miernikiem zmierzyć nie możemy. Jeżeli samochód brał udział w dużej kolizji z przodu, no to musimy ocenić, czy lampy są oryginalne, czy pas przedni nie był wymieniany, czy chłodnice są oryginalne lub czy były wymieniane, czy są pokrzywione, czy podłużnica była lakierowana, czy widać po niej ślad prostowania, ale o tym powiem Wam zaraz przy innym samochodzie. Idąc dalej z kolejnymi pomiarami, powinniśmy zwrócić uwagę na ten błotnik. Zobaczcie. dwieście mikronów. Dobra. Widzimy ewidentnie, że jest tutaj drugi lakier. I najwyższa wartość, jaką znajdziemy, jest w tej okolicy.
Zmierzyliśmy cały błotnik i dokładnie wiemy, w którym miejscu wartości są największe i to jest dla nas informacja, że prawdopodobnie tutaj było uszkodzenie. Skoro tutaj jest trzysta pięćdziesiąt do maksymalnie czterystu mikronów, znaczy, że tutaj musiały być jakieś ryski, bo na pewno ten element nie był pofalowany lub wgnieciony tak, żeby było trzeba tutaj nawalić szpachlą. Ale dla poprawnej oceny musimy zmierzyć wnękę, więc zwróćmy na nią uwagę. W tej sytuacji, mając taki pomiar, mamy pewność, że samochód brał udział w małej kolizji. Dla porównania pokażę Wam drugie Volvo, w którym te pomiary się drastycznie zmieniają. Jestem bardzo ciekawy, jak zinterpretujesz pomiar na tym błotniku. Zacznijmy od dachu, żebyśmy mieli pomiar a, oryginalny. I jedziemy. Dobrze, do tego momentu mamy cały czas drugi lakier. Jaki wniosek masz teraz? Czy to auto może być powypadkowe? Żeby się o tym dowiedzieć, musimy upewnić się, czy uszkodzona została konstrukcja samochodu. Otwieramy drzwi i mierzymy wnękę. Pojedziemy od samej góry. Oryginał. Oryginał. U. U. Mamy to. Zwróćcie uwagę, jakie bardzo rozbieżne pomiary.
Dobra. Największym pomiarem, jaki występuje na wnęce, to dwieście dziewięćdziesiąt. Pytanie do Ciebie, czy świadczy to o tym, że samochód jest powypadkowy? No jeszcze tego nie wiemy. Więc kolejny krok, jaki powinieneś zrobić, to ściągnąć uszczelkę. Oczywiście, jeżeli jest taka możliwość. Oczywiście, żeby nie uszkodzić ani samochodu, wiesz, jeżeli kupujesz, zależy od marki, nie wszędzie ta uszczelka łatwo schodzi. <clears throat> Jak mamy już ją, to możemy zwrócić uwagę na zgrzewy, które tutaj występują. Bardzo łatwo jest ocenić, czy one są oryginalne, czy już jednak były drugi raz poprawiane, albo czy element był ponownie montowany lub wycinany. Możemy też to ocenić tak, że zwrócimy uwagę na to, czy od środka łączenia tego elementu nie widać może gdzieś rdzy, śladów cięcia, śladów spawania, śladów zgrzewania. Może nam to dać informację o tym, jak mocno uszkodzony był ten element. Po tym elemencie bardzo dobrze widać od środka, że nie było żadnego cięcia, spawania, konserwacji. I to świadczy o tym, że prawdopodobnie ten samochód nie brał udziału w wypadku. Ale to nie jest ostateczne sprawdzenie. Ostatecznym sprawdzeniem, czy ten samochód jest powypadkowy, będzie ocena go na podnośniku, na kanale właśnie tych elementów podwozia, które mogą świadczyć o tym, że uszkodzenie było rozległe. Wiemy, jakie uszkodzenie było z zewnątrz, wiemy, gdzie jest szpachla, dlatego interesuje nas ta strona. Pierwsze rzeczy, na które musisz zwrócić uwagę, to to, czy podwozie z tej strony było konserwowane. No i szukamy. Patrzymy na podłużnicę, widzimy, że konserwacji nie ma, że jest trochę rdzewki, która w sumie w Volvo jest dość normalną sprawą, ale tutaj jest jej mało, więc jest bardzo fajnie. Jeżeli ten błotnik jest szpachlowany, to są takie miejsca, które, zobaczcie, możemy zobaczyć od środka, czy on gdzieś nie jest podgięty, czy nie był prostowany, czy widać jakieś ślady naprawy. Tak samo idziemy sobie w miejsce progu przy tym błotniku i widzimy, że on również nie jest zakonserwowany.
Tu jest oryginał. Tutaj pod nadkolem również możemy sobie spojrzeć na miejsce najbliżej błotnika, w którym była szpachla i również nie ma żadnych śladów e, po cięciu, spawaniu, prostowaniu. To są kluczowe rzeczy, które musisz sprawdzić, żeby ocenić, czy auto brało udział w kolizji, czy w wypadku. Wyjdźmy teraz na plac i pokażę Wam kilka samochodów, trochę pokolizyjnych, może powypadkowych. Jestem ciekawy Waszych komentarzy. Dajcie mi znać, jaka jest Wasza definicja na temat samochodów powypadkowych i czy kupilibyście samochód powypadkowy i czy potraficie to sprawdzić. Pierwsze, co nam się rzuca w oczy, to Passat bez zderzaka i bez lampy. Dokładnie widzimy, że belka e, przed chłodnicami jest cała, no nie jest, nie jest przykręcona, ale nie jest połamana. Podłużnice są proste, ładnie przylegają do belki. Tutaj również nie ma śladów ani uszkodzonych, pogniecionych elementów, czyli jeżeli ten samochód będzie miał wymieniony zderzak oraz lampę, jest samochodem pokolizyjnym, prawda? Zwróćmy uwagę na tego Focusa. Bardzo dokładnie widzimy, że ten element jest wgnieciony w kilku miejscach, jest bardzo mocno przeszorowane i element jest pofalowany oraz uszkodzone są te drzwi. Czy ten samochód jest samochodem powypadkowym? No nie. Musimy zwrócić uwagę na to, że ten błotnik już wcześniej był lakierowany. Zobaczcie, oryginalny lakier na tym Focusie jest od stu dwudziestu do stu trzydziestu, stu czterdziestu mikronów. Um, I teraz widzimy, że ten błotnik już był wcześniej szpachlowany. Jeżeli blacharz i lakiernik wykonają tutaj swoją pracę bez wycinania tego błotnika, to w tym miejscu będzie około dwóch, dwóch tysięcy mikronów szpachli, jak nie więcej. I nawet będzie polakierowana wnęka tutaj na początku. Więc to auto będzie dalej pokolizyjne. Ale jak to sprawdzić? Przecież tutaj będzie nawalone szpachli. Musicie wiedzieć o tym, że szpachla jest niezbędna przy naprawach blacharskich i musi być użyta, żeby one zostały poprawnie naprawione. Oczywiście możemy ten błotnik wyciąć w tym miejscu, tutaj i nie będzie w tym miejscu szpachli. Ale już będziemy mieli element wycięty i żeby ocenić, czy auto nie jest powypadkowe, będziemy musieli dobrze ocenić konstrukcję samochodu, spód Żeby mieć pewność, że to nie było poważne zderzenie drogowe. Wiemy, że samochód powypadkowy jest wtedy, kiedy było bardzo duże uszkodzenie. Najważniejsze pytanie teraz. Czy ta Audi z przygiętą tutaj podłużnicą, zobaczcie, jak ona jest uszkodzona. Tutaj jest podgięta podłużnica, tutaj widzimy, że jest u, ułamany, zagięty element i podłużnica jest skrzywiona. Czy ten samochód jest powypadkowy? Zapraszam do komentowania i zapraszam na kolejny odcinek.